Witam, witam, Łopa B E C, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, wow, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Jak tam żyjecie bez moich streamów? Hmm? Kiepsko, kiepsko. A to jest wasza nauczka. Jak wy nas e, traktujecie, ja powiedziałem krótko. Nie będę się z wami pieprzył, ani po prostu. I zrobiłem mądrze od was. No widzicie, to jest to, co zawsze tłumaczyłem i będę tłumaczyć wam, że nie wygracie ze mną, tylko przegrywacie z każdej strony. Pretesy. No. Fajnie zacząć ze mną, co? Tylko za każdym razem przegrywacie. No cóż. Wasza broszka, nie moja po prostu. No, wasza sprawa już. Mi to tam rybka, ja sobie usiądę, obejrzę sobie film, czy wejdę sobie na TikToka i mam na to wysrane. A wy płaczecie jak małe dzieci. No co? Jeśli mówię, nie myślicie, to to tak jest właśnie. No właśnie. To jest to, co zawsze tłumaczyłem. Dlatego się śmieję z was teraz, <laughs> totalnie, że jakbyście trochę myśleli główką niż dupą, no bo wy myślicie dupą niż główką. Widzicie, tracicie w chuj. Miał być w tym roku płyta, ja będę przesuwał za każdym razem płytę, którą no właśnie już jest zrobiona, ale tego ujawnić nie mogę, z tego powodu, że nie zasługujecie za wasze zachowanka, wyzwiski do nas i i tak dalej, i tak dalej. Już nie będę tłumaczył co i jak. No widzicie. I komu robicie na przekór? Nam czy sobie? Oto jest właśnie pytanie. Właśnie. Dlatego ja się z was <laughs> śmieję, bo mam prawo się śmiać z was teraz. Bo jesteście debilami, którzy naprawdę gówno osiągnęliście, a wręcz przeciwnie, zablokowaliście innych widzów, innych ludzi, którzy nas szanują. Ale cóż, jak się mówi, myślicie dupą niż główką, to tak to jest właśnie. To jest taka prawda właśnie. No ale cóż, jeśli mówi, mówi się tego, I widzicie. No taka jest prawda, no słuchajcie. Ja tu nie będę tutaj wnikać, kto jest winny. Po prostu jesteście wszyscy, wszyscy winni. A jeżeli na gorsze, u was to jest, że niektórzy by chcieli nas poza osobiście, a blokujecie ich. No właśnie, łobabem. No i kto jest górą? Powiedzcie mi teraz. Znowu ja. Tego typu. <laughs> Widzicie, ja się śmieję wam w twarz teraz. A wy gówno możecie mi zrobić. Prosto. Tego typu Benz.